Teoretycznie wprowadzana do obiegu, w rzeczywistości nigdy do obiegu nie trafiła, a tylko niewielką część nakładu przeznaczono na rynek kolekcjonerski. Efektowna, rzadka i pożądana pięć złotych Konstytucja. Zapraszam na film. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, by zahamować hiperinflację i podreperować gospodarkę, przeprowadzono reformę walutową. W pierwszych latach funkcjonowania polskiego złotego pojawiły się monety groszowe oraz jedno- i dwuzłotówki srebrne. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku miała do nich dołączyć moneta o nominale pięć złotych, tytułowa Konstytucja. Monetę wykonano według projektu Stanisława Lewandowskiego z nieco odświeżonym orłem Edmunda Bartłomiejczyka na awersie. Monetę bito w srebrze próby dziewięćset na krążkach o średnicy trzydzieści siedem milimetrów i masie dwudziestu pięciu gramów. Na rewersie znajduje się kobieta będąca personifikacją Polski, która dostaje od młodzieńca księgę z napisem Konstytucja. Pod nimi łan zboża i sierp, na samym dole napis pięć złotych, a w otoku perełki. Tu można rozróżnić odmianę bitą stemplem głębokim ze stoma perełkami oraz odmianę bitą stemplem płytkim, która ma osiemdziesiąt jeden perełek. I właśnie taką monetę mam w dłoniach. Wyróżnia się też odmianę z inicjałami na awersie. Tadeusz Kałkowski w książce Tysiąc lat monety polskiej pisał: z tych wypukłych wzięto sto sztuk na monety pamiątkowe z wybitymi monogramami S W, W G prezydenta Stanisława Wojciechowskiego i premiera Władysława Grabskiego oraz datą trzeciego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego. Tę odmianę wybito dla uczczenia rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Z zachowanych artykułów prasowych wynika, że otrzymali ją tylko nieliczni oficjele. Tutaj ciekawostka. Najprawdopodobniej właśnie taką odmianę z inicjałami prezydent Wojciechowski umieścił w tubie wraz z aktem erekcyjnym, którą ósmego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku wmurowano pod budowę Instytutu Radowego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Warszawie. W każdym razie wtedy moneta już nie była bita. Proces wstrzymano miesiąc wcześniej, zaledwie po kilku dniach od rozpoczęcia produkcji. Nieznane są oficjalne dokumenty wskazujące na liczbę wybitych w tym okresie egzemplarzy. Z ówczesnych doniesień prasowych wynika, że w przypadku monet bitych stemplem płytkim mogła być to liczba osiem i pół tysiąca egzemplarzy. Wiadomo, że zamknięto je w sejfach mennicy aż do wydania zgody na sprzedaż części z nich kolekcjonerom. Mowa również o odmianie bitej stemplem głębokim oraz o wersjach próbnych. Na przestrzeni lat w katalogach pojawiały się różne szacunki co do tego, ile monet trafiło w ręce kolekcjonerów, bo wiadomo, że zdecydowana większość została przetopiona. Obecnie najczęściej podaje się liczbę tysiąca sztuk obydwu odmian łącznie, plus, tu cytat z Janusza Parchimowicza, pewną ilość monet z inicjałami i datą. No a dlaczego monety nie weszły do obiegu, skoro zgodnie z rozporządzeniem ministra skarbu miało się tak stać? Według najbardziej rozpowszechnionej wersji ilość srebra w monecie przekraczała faktyczną wartość nominału i wprowadzenie jej do obiegu byłoby bez sensu, bo i tak szybko byłaby przetapiana przez ludzi. Tyle, że to najprawdopodobniej mit. Jeśli pokopię się nieco głębiej, to można dotrzeć do informacji rzucających na tę kwestię nieco inne światło. Wartość srebra nawet w obliczu inflacji i po podwyżce cen srebra nie przekraczała wartości nominału. Problemem była raczej trudna sytuacja budżetowa. Na jednym z forów numizmatycznych dotarliśmy do ciekawego opracowania, w którym można znaleźć fragment oświadczenia premiera z lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, w którym padają takie słowa. Większa emisja bilonu srebrnego nie jest wskazana, albowiem za kruszec płaci się dewizami. Z tego powodu zostanie wstrzymana dalsza emisja srebrnych monet. W zamian wyemitowane miały zostać bilety zdawkowe, a zatem po prostu bicie srebrnych pięciozłotówek było mniej opłacalne dla państwa, które swoją drogą desperacko szukało oszczędności. I tak moneta, która zgodnie z rozporządzeniem ministra skarbu była monetą obiegową, w rzeczywistości nigdy do obiegu nie trafiła. Czy zatem można nazwać ją monetą obiegową? To pytanie do Państwa, bo numizmatycy w tej sprawie są podzieleni. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do komentowania i subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.